Obiekt NS-78 o nazwie Polsko. Widzimy zniszczenia po lewej stronie, tam gdzie teraz piesek stoi. Zniszczenia wskutek zapewne bombardowania. Po prawej stronie również jest to samo. Jak widzimy, schron jest wykonany z żelbetu. O grubości pewnie około 1 metra ścian, ale nie to jest istotne. Istotne to jest to, że nadal stoi, można go zwiedzać. Ale też spójrzmy na górę. Są to specjalne takie elementy stalowe, które służyły zapewne do maskowania tego obiektu. Tu mamy do niego wejście. Sprawdźmy zatem, co tam w tym wejściu słychać. Wejście zamknięte, jak do większości takich obiektów. Na razie tylko udało się jeden zlokalizować, który był otwarty. Tutaj stalowe takie elementy, zapewne jakieś wizjery i elementy do strzelania. Jest napis zakaz wstępu. Tu element, który zapewne służył, czy utrudniał ewentualne zdobycie tego bunkra. Tu widzimy duże ślady po bombardowaniu i zniszczeniu. Widzimy też bardzo fajnie pręty stalowe, ale zwróćmy uwagę, że nie wszystkie są tej samej średnicy. Te na zewnątrz są średnicy mniejszej niż te na przykład wewnątrz. No to wynika oczywiście z takich rozwiązań technicznych, które umożliwiały prawidłowe zazbrojenie tego obiektu. No, z zewnątrz pewnie takie delikatne zbrojenie, które służyło do takiego powłokowego wzmocnienia konstrukcji, natomiast tutaj główna taka rotunda, tak, czy jakiś inny element wojskowy, którego teraz wystaje ten komin, no zapewne musiał mieć zbrojenie mocniejsze i widać to, że miał, bo pręty, ale gładkie, nie żebrowane, wystają z tej konstrukcji, czyli widać, że ten element miał ostać się jak najdłużej. Zatem dlatego też to zbrojenie jest tam najgrubsze. Reszta obiektu, co ciekawe, nie uległa zniszczeniu. Zatem tylko te boczne fragmenty interesowały tutaj wojsko, żeby zniszczyć. No dobrze, to do zobaczenia w następnym obiekcie.